Siema w kolejnym filmie. Zobaczcie, co to się stanęło. Majster z pomocnikami wczoraj mi zniszczyli przechowalnię. Pracowali od 8, pojechali po 16 przed 17. No i kawałka ściany już nie ma. Dzwoniłem do jednego gospodarza, czy nie chce gruzu. Powiedział, że chce. I ma zaraz podjechać z przyczepą. Dzwoniłem do kuzyna, czy załaduje ten gruz na tą przyczepę. Mówił, że zaraz podjedzie. Tylko skończy doić. Także zaraz będziemy ten gruz ładować na przyczepę. Tutaj to zbrojenie w belce będzie. Taki bałagan jak na razie. Jedzie kuzyn ładowarką. Idę bramę otworzyć, drugą połówkę.
Idę do case'a zobaczyć, jak to w środku wygląda. A też jest wszystko na komputerze. Fajny case'ik. 175. A już kawał byczka. A też drzwi nie ma z tej strony. A jeszcze. Sięgnę, tak? Sięgnę. Jedną ręką tu przytrzymam kamerę, drugą gazu dodam. No, dźwięk jak każdy nowy. Taki niebulgoczący. Ma chyba DPF-a i AdBlue. No, dokładnie ma. Jakby ekologii nie było, to by fajniej gadał. A to? O, nie patrzę. O, zmieściło się. Zapiąłem przyczepkę i jadę na zakupy. Muszę kupić cement, kruszywo, trochę stali, bo jest zapotrzebowanie na ten materiał. I muszę się sprężać, bo zaraz będą to zbrojenie tam wkładali i stal im będzie potrzebna.
Jak na razie kupiłem płaskownik 50 na 10, pręt zbrojeniowy 6 mm, dwa kawałki po 6 metrów pocięte po 2, druty dwustronnie gwintowane 12 sztuk, plastyfikator, trochę podkładek, nakrętek i 150 zł nima. Jadę to zawieźć majstrowi, bo tego potrzebują na już, a później jadę po kruszywo do betoniarni i po cement, bo sami sobie będą w betoniarce zaprawę urabiać. Chciałem gruszkę zamówić i od razu podjazd zrobić, no ale jak na razie nie ma jak podjazdu zrobić. Także na taką małą ilość gruszki się nie opłaca zamawiać. To majster stwierdził, że sobie sami urobią. Tylko muszę wszystko zorganizować. Przyjechałem. Tyle tego metalu. Tutaj parę kawałków. Ponad 600 kg cementu na przyczepce, już kryjóweczka trochę odczuwa. Powiem wam, że drogo tutaj AdBlue mają, bo chyba 4,20 mi powiedzieli, coś takiego za litr. No to tak sobie myślę, że już lepiej w tych bańkach kupować. Tak jak mi doradziliście w komentarzach, bo to chyba wychodzi koło 5 zł za litr. Może gdzieś się znajdzie jeszcze jakieś lepsze źródło, no to wyjdzie poniżej 5 zł w bańce za litr. Worek cementu 25-kilowy u nas na chwilę obecną 13 zł. Tutaj najtaniej w okolicy, jak dzwoniłem, się dowiadywałem, a reszta składów po 14. No i nie wiadomo, po ile będzie, jak nowa dostawa przyjedzie, bo to jeszcze ze starych zapasów większość ma. O, montują to korytko z desek, co pozbijali. Zbrojenie już mają tam założone.
Tyle cementu przywiozłem. Podjeżdżam tam pod budynek. Wniesiemy go do środka. Tam stoi betoniarka. Też jak z kruszywem przyjadę, też się tam przyczepką ustawię, a piasek 30 turem tam do środka też im przywiozę. Także będą sobie urabiali w środku. Teraz jadę po to kruszywo do betoniarni. Ile mi powiedzieli? 120 zł za tonę? Coś takiego. Potrzebuję 300 kg, także niewiele. Teraz ja w samochodzie siedzę, to jest 100 kg więcej, no ale ogólnie na przyczepce jest 960 kg. Z taką górką nasypane. Bo te 300 kg to było trochę na spodzie, mówię, chyba braknie. O, lekko mało powietrza mam w kole. Tyle tego jest. Jeszcze wam nie zdążyłem nagrać i pokazać, jak to wygląda. Także zobaczcie. Bałagan. Tu na środku została ta rura z wodą do przeniesienia. Dach jest podparty na 4 stemplach i przywiązany dwoma pasami transportowymi. Koryto, jak widzicie, jest na 2, 4, 6, 8, na 10 stemplach. Myśleliśmy, że tu u góry belki nie ma, a jednak okazało się, że jest, ale taka cieniutka. I zalali na środku tą belkę. Dach jak na 20 lat jest w bardzo dobrym stanie. Zaraz włączę lampkę, to wam pokażę. Zobaczcie. Myślałem, że od tych świń będzie zardzewiały bardzo, a tu nie. Tu ładnie podkład jest niezardzewiały. Blacha też zdrowa.
Tutaj jest ta belka, o której wam mówiłem. Ona nie jest zbyt mocna, no ale dookoła budynku jest takie wzmocnienie. Na plus dla budowlańców, no bo tak jak mówiłem, myślałem, że w ogóle belki u góry nie ma. Tutaj jest pas zaczepiony, jeden tam drugi. Teraz majster z ekipą właśnie to korytko skończyli. I tym dwustronnie gwintowanym teraz to skręcają wszystko. No i dzisiaj będą jeszcze to zalewać. O, tutaj możecie zobaczyć, jak ściany są postawione. Tu jest czerwona cegła kratówka, 5 cm styropianu. Mama się zastanawia, czy było 5 w całym budynku, czy tylko w tej części. Bo zawsze mi mówiła, że 10 jest tam, gdzie jest przechowalnia. A tu się jednak okazało, że jest 5. I nie wiadomo, czy tylko tu była piątka zrobiona, czy jest w całym budynku piątka. No i z zewnętrznej strony te białe bloczki są. Będzie ładny wjazd tutaj do tego garażu. Tutaj te worki z cementem położyliśmy. Tu jest betoniarka. Kruszywo jest tutaj na przyczepce. Za chwilę te drzwi otwieram i tutaj nawiozę piasku chłopakom. Jest majster z czterema pomocnikami, także fajnie im to szybko idzie. Tutaj się przez pewien czas nie wiedzie niczym, bo te stemple jeszcze będą przez 2 tygodnie pewnie, żeby ten cement związał. I szukam w chwili obecnej firmy, która mi zrobi takie same drzwi jak są tutaj, typowo do przechowalni. Jak na razie jedną namierzyłem, ale widzę, że trochę gorzej te drzwi robią, bo oglądałem u jednego gospodarza niedaleko, koło Goszczanowa. Jeszcze muszę podzwonić, popytać po innych, bo nie możemy znaleźć numeru do tej firmy, która robiła te drzwi. Wysokość będzie pewnie taka sama, przynajmniej ma być taka sama, czyli 4 metry, a szerokość tutaj jest 4,90. Także przyszłościowo kombajn wiedzie, chociaż nie wiem, czy się na wysokość zmieści. 4 metry.
Czy nie będzie tutaj trochę za nisko. No ale jak z czymś większym wjechać, to bez problemu będzie można ustawiać sprzęt jak się chce. Tutaj się też zastanawiam, czy drzwi nie zrobić zamiast tego okna wejściowych. No ale to w późniejszym czasie jeszcze. Tankuję paliwko, bo trochę mało było. Łyżkę założyłem, mogę wozić. Ziemia jest zmarznięta. Także z jednej strony dobrze, ponieważ nie będzie się błoto robiło. Ale z drugiej strony to nie fajnie, bo mnie trochę w tym ciągniku będzie rzucało. No tutaj trochę piasku jest, także myślę, że im starczy. Spokojnie. Fajna jest różnica między jęczmieniem a pszenicą kolorystycznie teraz. Kurde, tutaj te nierówności zostały. Ale nie jest najgorzej. Po tym jak ostatnio przyczepę wyciągałem. No, tutaj się trochę rozmarzło. 4 łychy są. I majster mówi, że powinno starczyć. Także jak na razie zamykam drzwi, żeby przewiewu nie było. I wjeżdżam ciągnikiem do szopy.
Jutro go będę potrzebował, ponieważ będę zakładał siłownik do przyczepy, bo już jest zrobiony i można będzie zboże wywozić. Chłopaki dzisiaj zalewają belkę od 7. Jest 9. I dzisiaj skończą. Byłem jeszcze po 10 worków cementu, bo majster stwierdził, że braknie to, co przywiozłem. I tak samą kryjóweczką pojechałem do bagażnika, wrzuciłem. Bo pogoda byle jaka, deszcz pada, by te worki zmokły na przyczepce, rozmiękły się i ciężko by pewnie było je ściągnąć, by się rozsypywały. I tego kruszywa też chyba będzie tak na styk. Czyli dobrze, że tą całą przyczepkę przywiozłem, bo miałem przywieźć 300 kilo, to by brakło, 500 też by brakło. Jak zostanie trochę, to nie zginie. Na tej przyczepce 3 łyżki były, bo 30 to im woziłem tam od tyłu. No to 3 łyżki i zostały może z 3 wiadra, 4 na przyczepce. Taką to ma wagę to kruszywo. Wysypałem im łyżkę kruszywa, bo tam jeszcze ciągnik pod wiatą stał z tym kruszywem, bo nie wiadomo było, czy wysypywać, czy nie. Przywiozłem im łyżkę piasku, teraz przerzuciliśmy ten cement z bagażnika na łychę i jadę tak samo od tyłu zawieźć, żeby nie trzeba było przez murki przerzucać. Masakra. Pada śnieg z deszczem, raz śnieg, raz deszcz. Zimno, wiatr wieje. Paskudna pogoda. Zobaczcie, jakie tu się jezioro już zrobiło.
Raz, dwa, trzy. Na czwartej łacie gdzieś leci.
Woda leci?
O.
Na wkręcie.
Tu? No pójdą. Ale betonu wylatuje. Ładnie ten wibrator zagęszcza. Tak jak od spodu patrzyłem, leci na czwartej łacie. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tak jak się kończą panele. Ta łata jest mokra. Te wyżej, na których panele są przykręcone, są suche. A te pod spodem mokre. I nie widać, żeby ta woda spływała od tych wyżej. Także gdzieś pewnie na wkrętach będzie ciekło. Trzeba wejść i zobaczyć. Też dawniej, zobaczcie, nie robili tutaj korytek. Bo teraz jak blachę zakładaliśmy, to tu jest korytko, więc jakby mocno deszcz zacinał, tutaj woda wpłynęła, no to tutaj się przedostanie pod dach. A gdzie jest ta nowa blacha, no to tu jest jeszcze korytko i tym korytkiem spłynie do rynny. I tak wygląda ta wylana belka. Tak to wygląda na chwilę obecną. Ekipa już pojechała. Ładnie majster to koryto uszczelnił. Zobaczcie, beton po ścianach nie spływał. Także tutaj ściany są czyściutkie z zewnątrz, co mnie bardzo cieszy. Z jednej, jak i z drugiej strony. Od środka trochę betonu poleciało, no ale też na ścianach nic nie widać. Od środka to by mogły być brudne. To nie przeszkadza i nie widać. Pięknie uszczelnione wszystko. Stemple zostają na 3-4 tygodnie. Także jak na razie niczym bym tu nie wjechał, nawet jeżeli tych murków by nie było.
6 worków cementu zostało, trochę kruszywa, pół łyżki jest. I jeszcze z przyczepki muszę ściągnąć, tam są 3-4 wiadra. Ciągnika jeszcze nie wprowadziłem, stoi pod wiatą. To podjadę pod przyczepkę, od razu przerzucę na łychę i tutaj przywiozę. No i przyczepkę muszę umyć. Także materiału dużo poszło. No ale belka będzie, myślę, mocna. Co, tu trochę styropianu jeszcze do posprzątania. I muszę się w jakimś niedługim czasie za te murki zabrać. Albo może pracownik będzie miał czas. Tu się je zburzy. Kosztowo wam to później podliczę, jak już tu będą drzwi. Bo to jeszcze trzeba otynkować tutaj te ściany od środka. To jeszcze trochę pracy. Korytko rozebrać. No i tutaj styropian trzeba dokupić i pozakładać z powrotem. Jeszcze trzeba będzie coś z tą wodą zrobić. Tutaj przekuć i gdzieś na tej ścianie dać może. Się przyda. Tutaj albo tu. Nie, tutaj myślałem wyprowadzić wszystko, bo jest tutaj trochę miejsca. I może przewód ze sprężonym powietrzem się tu wyciągnie. I jeszcze tu muszę posprzątać, na to mam sporo czasu. Tam są dwa okna z ramkami do schowania. Jedziesz się ze mną przejechać? Przyczepkę na pieńku postawiłem. O, mama już pistolet podłączyła i myje. A ja z kruszywem jadę do przechowalni wysypać. Maniek zmokły, zmarznięty. Nie? Paskudna pogoda. Wszystko pływa. Trochę popadało i jeziora się zrobiły wszędzie.
Ekipa porządek po sobie zostawiła. Pięknie. Tutaj ten beton z taczki wyrzuciłem w tym miejscu, bo nie wiedziałem, co z nim zrobić. A na ich taczce był. Mówię, może się gdzieś znajdzie jeszcze wykorzystanie dla niego, to by się gdzieś wrzuciło. A jak nie, to tu zostanie się go rozwyrobni i się wrzuci gdzieś, jak się będzie zalewało coś. Czyściutka, można ją do szopy wpychać. No i jest. Tak może stać. Bez rusztowań to tak już przejrzyście to wszystko wygląda. No i myślę, w tym filmie to wszystko, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!